Cześć Natasza.
No cześć Klaudia.
No, muszę ci powiedzieć, bo wyglądasz oczywiście obłędnie, jak zawsze petarda, jak się czujesz, jak samopoczucie, no bo dzisiaj jest seebloggers i zastanawiam się, czy jesteś odpowiedzialna za to, że jesteś przykładem dla wielu młodych osób.
Uh, jestem świadoma rzeczywiście. Po moim cyklu programów Voice Kids myślę, że tyle dałam tym dzieciaczkom i na tyle się otworzyłam, że rzeczywiście to grono tych małych fanów bardzo rośnie i bardzo mnie to cieszy, bo rzeczywiście no już mam też doświadczenie, umiem się dzielić moją wiedzą i, i staram się też zaszczepić w dzieciaczkach taką, taką samodyscyplinę i taką walkę o swoje marzenia, żeby nigdy się nie poddawali, żeby wierzyli w siebie i, i nigdy nie porównywali siebie z nikim innym, bo każdy z nas jest w ogóle, wiesz, osobną jednostką, inną charyzmą, inną wrażliwością i nie wolno, ja sama się na tym łapałam przez lata, że się porównywałam i, i zawsze byłam w, te, w tej <laughs> drugiej, gorszej połówce, starając się, ale to może też dobrze, bo cały czas starałam się gdzieś podnieść do poziomu kogoś, kto był dla mnie idolem i, i rosłam, ale, ale to porównywanie się jest bardzo złudne i, i niepotrzebne, więc reasumując, cieszę się, że jestem dzisiaj, że mogę wziąć udział w panelu z Amą Sieklucką. Porozmawiamy o szufladkowaniu, właśnie o presji w naszym zawodzie, czyli coś, co dotyczy nas wszystkich tak naprawdę.
Dokładnie, ja też się zastanawiam, moja droga, bo ja widzę, że naprawdę ty stałaś się zupełnie taka odważna, niezależna, y, pokazujesz siebie, jak wyjść z tej strefy takiego swojego komfortu i przeko- przełamać te granice.
Hmm.
Masz na to sposób?
Słuchaj, to się dzieje każdego dnia. To nie jest tak, że nagle coś kliknęło i, i wszystko się odblokowało. To jest cały czas praca nad sobą i ciągłe wyzwania i, i też lęki, które gdzieś człowiek w sobie nosi, bo różne, różnych rzeczy doświadczałam po mojej, na mojej drodze i to, co mnie nie zabiło, mnie wzmocniło. Więc chyba każdy z nas musi przejść tę drogę, na swój sposób oczywiście, i sobie mniej lub bardziej radzić. Ja widzę, że sobie też nie do końca ze wszystkim radzę, ze wszystkimi traumami, które gdzieś mnie dotknęły po drodze, ale, ale idę do przodu, nie poddaję się, nie zamykam się, bo to chyba by było najgorsze. Otwieram się do ludzi i też program Voice Kids był dla mnie takim sprawdzianem, na ile ja się mogę swobodnie poczuć przed kamerą, bo zawsze ta kamera mnie jednak mocno, nie wiem, deprymowała, stresowała, zamykała.
Mhm.
Ja, ja, ja bałam się cokolwiek powiedzieć, zapowietrzałam się, a już był koniec wywiadu i o, kurde, Natasza na łopatki rozłożona.
I koniec.
A tu rzeczywiście był taki moment, że Ja poczułam się jak na scenie, ja się poczułam sobą, Nataszą e, i, i to jest taka moja chyba największa w ogóle wygrana i mm, naj, najfajniejszy moment, który no oprócz tych dzieciaczków oczywiście, cudownych e, i, i naszych wspólnych, wspólnej przygody muzycznej, którą razem przesz-, przeszliśmy.
No właśnie, ale co dalej z tym The Voice Kids? No bo tutaj różnie mówią, zobaczymy cię w kolejnej edycji, będziesz jeszcze jurorką?
E, nie, nie, już, już ta przygoda się zakończyła. Ja teraz stawiam na swoje produkcje, em, i tak jak mówiłaś, jestem niezależną artystką i to nie jest łatwe, e, to jest bardzo wymagające, to jest nawet cholernie trudne, ale jednak na koniec dnia mm, to nikt ci nie odbierze twojego sukcesu, to nikt ci nie odbierze tej, tej całej, tego siły, tego zapału, to nikt nie decyduje za ciebie. E, to są twoje decyzje, e, i, i fajnie, że ja odpowiadam za te moje decyzje, bo tylko w ten sposób chcę iść przed siebie.
Mhm. No właśnie, jako niezależna artystka muszę cię zapytać, bo nie mogę koło tego tematu przejść obojętnie, czyli temat Eurowizji, bo tutaj się na- nasuwa wiele tak naprawdę pytań i tematów, bo tak, ty brałaś też e, udział w preselekcjach, no e, niestety nie udało się, ale w tym e, teraz pojechała Justyna Steczkowska, która też no jakby nad sceną lata i trochę mam wrażenie, że e, jakby no widzę ciebie, no bo była też taka <laughs> sytuacja właśnie i pytanie teraz takie, czy nie masz trochę takiego, może nie żalu, ale nie wiem, jak to określić, że takiego mm, trochę takiej pretensji, że było tak, jak było na przykład i e, że głosowało jury, a nie faktycznie widzowie, którzy mieli teraz e, największy głos.
Słuchaj, pretensje to ja mogłabym mieć do siebie, gdybym coś, em, zepsuła, e, czy coś się nie udało, nie poszło po mojej myśli, ale, em, jeżeli coś jest niezależne ode mnie, kiedy ja zgłaszam piosenkę, ona nawet nie przechodzi do dziesiątki, nie mogę mieć do nikogo pretensji, bo to już jest zupełnie niezależne ode mnie. Nie miałam, nie mam na to wpływu i to jest chyba najbardziej, e, dla mnie jakby, jakby daje taką, taką, taką informację, aha, czy to jest dobre, czy to jest niedobre, it doesn't matter.
Mhm.
So, więc wiesz, w ten sposób myśląc, e, w ogóle zmieniam kierunek, e, że już się nie, nie chcę przebijać przez te zamknięte drzwi, że ja nie chcę być od kogoś zależna, e, to ja chcę kreować swoją rzeczywistość i jakby z tą myślą mm, już od kilku lat pracuję, pracuję, wymyślam e, bardzo ważny dla mnie projekt, musical, e, i gdzie stanę po drugiej stronie sceny.
Mhm.
Mm, to jest dla mnie bardzo wymagające i cieszę się na to bardzo, ale też wiem, e, z czym to się będzie wiązało. E, z taką totalną jakby, wiesz, e, z totalnym skupieniem, e, na, na, na pracy. E, więc, e, Wiesz, już troszkę zmieniłam w ogóle myślenie na swój temat, że to marzenie o tej Eurowizji już nie, nie jest tak ważne dla mnie. Kibicuję, trzymam kciuki i, <laughs> i też się cieszę szczęściem wszystkich w ogóle uczestniczących w tym pięknym wydarzeniu, ale to już nie jest mój cel, bo, bo, bo to nie był, to nie były jedne preselekcje.
Mhm.
Ja już chyba z sześć razy próbowałam. To ja do końca życia tak będę próbowała, to jest bez sensu odbijać się od ściany za każdym razem. Nie mam ze sobą żadnej wytwórni, a w naszym kraju jednak to jest bardzo decydujące, czy pojedziesz, czy nie pojedziesz, więc e, wiesz, walka z wiatrakami troszkę.
Mhm.
I po co mi to? Po co mi te nerwy? Oczywiście fajne to jest, że ja każdego roku szykowałam tę piosenkę, że ja się rozwijałam, bo to mnie rozwijało. To ja...
I dodam tak od siebie, że one były naprawdę bardzo eurowizyjne. I dlaczego tutaj właśnie tak się stało, jak się stało?
O. Więc <laughs> zmieniłam e, swój jakby tor myślenia w ogóle na ten temat. Nie ma co się kopać z koniem. <laughs> I, i co? No i, i dobrze. To są moje decyzje teraz. To jest, to jest Natasza, która decyduje o tym, co chce robić, a nie ktoś za nią będzie to robił. Więc e, okej, nowy etap w życiu.
No właśnie, ale przed tobą e, masa projektów, tak samo jak powiedziałaś, ten projekt e, życia, można powiedzieć, czyli ten musical. Na kiedy możemy się go spodziewać? To jeszcze daleka droga?
Poczekaj, jeszcze poczekaj, bo to nawet nie w miesiącach można liczyć. Ja jeszcze pamiętam, jak kilka lat te, naście lat temu byłam przy pierwszych rozmowach o Policie, kiedy jeszcze nawet chyba nie byłam brana pod uwagę i od momentu rozmów i łączenia zdarzeń, kropek, scenariusza spektaklu, to było kilka lat. Oczywiście ja już, ja już mam to też um, już na pewnym poziomie, już um, piosenki powolutku no, mają już kształty um, i, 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 i najważniejsze, że obrazki w głowie już się pojawiły, ja już widzę sceny, więc to już zaczyna nabierać rumieńców, ale, ale jak, jak szybko, wiesz, to jest też proces twórczy, tego nie da się, dobrze, to teraz zrobimy to i to i to już będzie zamknięte, to nigdy tak nie jest. Premiera też nigdy nie jest końcem pracy, więc na razie nie podaję dat, ale cieszę się na tę pracę.
Czyli rozumiem, że tak naprawdę na brak pracy nie będziesz miała co narzekać.
<laughs> Na szczęście nie, bo lubię rzeczywiście dynamikę w moim zawodzie.
A teraz, kochana, jakie plany na, naj-, na najbliższe miesiące?
Hmm, najbliższy, czekaj, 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 bo wypuściłam singiel, teraz będę chyba kolejny singiel wypuszczać, e, bo z Likersami fajnie bardzo nam współpraca idzie. No oczywiście w moim projekcie cały czas to są te małe kroczki, które są wykonywane każdego dnia i, e, i, i gram cały czas i swoje koncerty, i też w Teatrze Buffo, i w musicalach można mnie zobaczyć, także Fajnie, jest, jest dynamicznie, ja bardzo lubię to. To jest, to jest mój żywioł, to jest mój świat, ale też troszeczkę odpoczynku, też sobie planuję takie wypady z mężem, żeby złapać troszkę oddechu od, od tego zgiełku, bo to też dla zdrowia, troszeczkę dla duszy i dla serduszka. <laughs>
I to jest najważniejsze. Ostatnie pytanie, moja droga, bo wiele e, komentarzy, które czytam odnośnie gwiazd, wszyscy się zastanawiają, że o, gwiazdy tak prężnie działają, e, mają różno, ró- mnóstwo projektów do zrobienia i czy oni w ogóle myślą o emeryturze i na przykład odprowadzaniu składek na to wszystko, żeby mieć spokojną starość. I ja chciałabym poznać twoje zdanie, czy ty tak masz i czy ty w ogóle o tym myślisz?
Tak, tak, myślę, odkładam, bo nie wiadomo, jaka ta przyszłość będzie. Chociaż ja już projektuję powolutku moją przyszłość, działając jakby w tej branży i od momentu, kiedy weszłam na scenę, zaczęłam się dzielić moją wiedzą, to może za kilka, mam nadzieję, naście lat, <laughs> a nie kilka, będę mogła zająć się młodzieżą, żeby, żeby im ułatwić i ich wprowadzić w ten świat, bo wiecznie na tych obcasikach nie będę zasuwać, <laughs> umówmy się.
Mhm.
Ale to jest piękne, bo też wszystko się, wiesz, zmienia. Moje myślenie na mój temat, na temat rzeczywistości, to cały czas ewoluuje i fajnie. I, i to nie jest tak, że o nie, coś się kończy. Nie, fajnie, coś się nowego zaczyna.
I to jest najważniejsze. Moja droga, ja ci bardzo dziękuję za rozmowę. Leć na panel, daj czadu. Z, z, powiem tak, sprzedaj wszystkie swoje tipy na e, wyjście ze swoich granic. No a my Państwu wszystkiego najlepszego życzymy i do zobaczenia.
Cześć. Dzięki.